Na GETBETTER jestem fizjoterapeutą, zajmuję się tutaj odnową biologiczną, ćwiczeniami korekcyjnymi oraz e, urazami sportowców, chłopaków, którzy przyjeżdżają. E, postaram się ich naprawiać, mówiąc kolokwialnie, wtedy, kiedy dostają urazu jakiegoś na hali podczas gry, e, na siłowni lub jakieś tam przeciążeniowe sprawy, które tutaj są. Ponieważ nie ma lekko, chłopaki dostają niezły wycisk i czasami każdy potrzebuje jakiegoś masażu rozluźniającego, e, jakichś technik, które im po prostu pomogą na następny dzień znowu w stu procentach być gotowi. E, Moja działka to jest korekcja, pracuję tutaj z nimi na korekcji, poprawiając ich wady postawy, jakieś mankamenty w ich ciałach, w jakichś zakresach ruchomości, poprawiam ich mobilność i staram się, żeby po prostu wykorzystali, przynieśli wszystkie ćwiczenia, które tutaj są na boisko i na siłownię, żeby byli jeszcze lepsi i mogli czuć się swobodniej w własnych ciałach.